Andrzej Henryk Mielczarek. Nie jestem, nie jestem klaunem ani pierrotem. Duszę mam posępną i wcale mi nie do śmiechu. Śmieją się ludzie zazwyczaj beztroscy, czasami śmieszni albo zagubieni z rozpaczy, co topią zgryzoty w mirażach lub w oparach alkoholu i używek. Patrzę chłodno na rosnącą nienawiść i fortuny kołtuńskie. Krzywda ludzka przelewa się powodzią przez wały złością i gniewem. W chaosie rośnie bezprawie, zaworem bezpieczeństwa gwiżdże satyra, drwina i kpina, jak kukiełki, pajace bezwolne tańczą chocholi taniec marionetek. Ludzki teatr swoje scenariusze wymyśla życie. Kręci się spiralą czas, co wszystko roztapia w ścieżki wspomnień. Nie jestem pacynką, nie jestem szmacianą lalką w teatrze cieni. Może jestem śladem na piasku, a może tylko zapomnieniem.